Cześć! W tym wideo powiem Ci, jak dosłownie w trzy minuty zupełnie za darmo wstawić na Twoją stronę internetową na WordPress bądź do Twojego sklepu internetowego na WordPress woocommerce opinię wprost z Twojego profilu Google Moja Firma. Opinię możesz wstawić na kilkadziesiąt różnych sposobów, kilkadziesiąt różnych układów, które pokażę Ci właśnie, jak skonfigurować, jak wybrać. Tu na przykład właśnie mamy taki układ e, karuzeli, ale możemy też wstawić w formie właśnie takiej e, zwykłej listy, tworząc właśnie zakładkę opinie. I tych układów, tak jak wspomniałem, jest tutaj kilkadziesiąt, możemy je wstawiać właśnie, właśnie w formie listy, w formie karuzeli, w formie także takiej grid, takiej siatki. Możemy też wstawić w formie e, paska, do, do paska bocznego, do, do naszego sidebaru na naszej stronie internetowej. Możemy wstawić w formie przycisku, w formie takiej pływającej, bądź też w formie na przykład okienka typu pop-up. I to wszystko za darmo, dosłownie w trzy minuty, przy pomocy pewnej sprytnej wtyczki, którą właśnie za chwilę poznasz. Ja przypominam o moim kursie WordPress, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Jeśli jeszcze nie masz hostingu oraz domeny, to również w opisie tego filmu znajdziesz link do CyberFolks, partnera mojego kanału z moim kodem rabatowym. Przypominam, że od każdego sprzedanego kursu przeznaczam środki na dwa ciepłe posiłki dla niedożywionych dzieci w Polsce w ramach programu Pajacyk, a kupując dowolny pakiet moich kursów na mojej stronie e akademia kropka online dostaniesz książkę, której jestem współautorem, Kryzys Szansa, zupełnie za darmo w prezencie. Także krótkie intro i zaczynamy. I nie przedłużając, już przechodzimy do konkretów. Aby zaimportować takie gotowe recenzje, opinie z Twojego profilu Google Moja Firma na Twoją stronę internetową na WordPress bądź do Twojego sklepu internetowego na WordPress woocommerce, użyjemy w tym celu właśnie takiej darmowej wtyczki widgety do recenzji Google. Świetna, darmowa wtyczka, która ma bardzo dobre noty. Jest kompatybilna właśnie z najnowszym WordPressem, jest często aktualizowana, także można śmiało tej wtyczce zaufać. Ja na swojej stronie już mam właśnie tę wtyczkę zainstalowaną. Oczywiście link do tej wtyczki znajdziesz w opisie tegoż filmu. Przejdźmy sobie właśnie do ustawień tej wtyczki. Wtyczka jest banalnie prosta w swojej konfiguracji. Ja już kiedyś nagrałem taki materiał właśnie, jak dodać opinię Google na stronę, jednak wtedy używałem innej wtyczki, było to dawno, bo ona, była ona dość toporna w swojej konfiguracji, natomiast ta wtyczka jest naprawdę świetna i bardzo prosta w swoim użyciu. I mamy tutaj właśnie taki pięcio, można powiedzieć, krokowy proces właśnie instalacji, importu tychże opinii na Twoją stronę internetową. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście połączyć naszą stronę internetową na WordPress z naszym kontem w Google Moja Firma. Jest to bardzo proste, wystarczy wejść w wyszukiwarkę Google, wpisać nazwę swojej firmy.
Tutaj powiedzmy kliknąć sobie mapy, tak aby ta nasza firma, którą chcemy połączyć z naszą stroną na WordPress, tutaj się pojawiła i wystarczy skopiować ten link po prostu cały, klikamy kopiuj, link właśnie do, do, do naszego profilu firmowego w Google Moja Firma i wklejamy tutaj po prostu ten link. Następnie klikamy check, odczekamy sobie chwilkę i jak widzisz, po tym linku wtyczka znalazła moją firmę i wystarczy kliknąć połączyć. Wtyczka poprawnie połączyła właśnie moje konto w Google Moja Firma z tą wtyczką. Jeśli wyskoczyłby Wam jakiś błąd, error, nie zrażajcie się tym, zróbcie po prostu jeszcze raz tą, te, ten przycisk połącz. U mnie za drugim razem tutaj połączyło. Pierwszy raz mnie taka spotkała sytuacja, że wyskoczył mi jakiś tam error, ale jak widać finał finału wszystko skończyło się dobrze. Już tutaj właśnie w podglądzie zasysam opinię z mojego profilu w Google Moja Firma, więc mogę podejrzeć na żywo, jak dany układ się prezentuje. Mogę sobie dany układ wybrać. Tych układów jest naprawdę bardzo dużo. Tutaj właśnie mam taką, taki podział tego układu. Tutaj mam wszystko, tu mam suwak, mogę sobie przeklikać, wybrać odpowiedni układ, który mnie interesuje, prezentowania tychże właśnie opinii. I tak tutaj na przykład mamy suwak, tak? Te opinie po prostu są pokazane w formie takiego poziomego slidera, gdzie mamy jeszcze właśnie fajne strzałeczki. Tutaj też mamy właśnie taki fajny logotyp z pięcioma gwiazdkami. To też buduje oczywiście zaufanie, jeśli widzimy na, jeśli klient widzi na naszej stronie logo Google, niejako no, ogrzewamy się w blasku tego Google, tak? Ten e, siła brandu Google niejako spływa na, na naszą stronę. Jakkolwiek to dziwnie brzmi, co powiedziałem, to tak właśnie jest, dlatego dużo też firm właśnie wstawia na swoje strony internetowe logotypy znanych właśnie marek, z którymi e, współpracowali, z którymi właśnie dane im tam było, mm, że tak powiem, się połączyć. I my tutaj właśnie apeluję właśnie do tego, aby można wstawić w, w kilku miejscach takie opinie na stronie. Można na stronie internetowej głównej, na stronie głównej wstawić na przykład właśnie taki suwak, żeby był widoczny właśnie ten logotyp od Google, gdzie mamy właśnie tutaj te pięć gwiazdek, doskonała opinia i, i, i tutaj mamy i tutaj mamy właśnie takie randomowe, przykładowe opinie, a możemy też wstawić, na przykład właśnie zrobić konkretną taką zakładkę opinie, gdzie tutaj mamy właśnie układ lista i jak widzisz, tutaj mamy te wszystkie opinie z góry na dół i, i fajno, fajnie one będą się prezentowały właśnie na oddzielnej w ogóle właśnie zakładce e, opinie, tak? Tutaj mamy taki grid, taką właśnie siatkę, mamy też opinię w formie paska bocznego, gdzie możemy sobie właśnie taki układ wybrać i wgrać na przykład właśnie w sidebar w naszym sklepie internetowym, czy na naszej stronie, czy też na naszym blogu. No dobrze, i teraz właśnie pokażę Ci, jak taki wybrany przez Ciebie układ wstawić na Twoją stronę internetową. Ja powiedzmy zdecyduję się właśnie na ten układ, gdzie mamy taką właśnie karuzelkę, która wyświetla trzy opinie. Mamy tutaj właśnie też ten logotyp ładnie wyglądający z tymi pięcioma gwiazdeczkami i klikamy tutaj opcję po prostu wybierz. I tutaj mała, przyjemna dość niespodzianka. Gdy wybierzemy właśnie ten układ, to zobaczcie, jeszcze wewnątrz tego wybranego układu mam kilka, no nazwijmy to podukładów, które różnią się e, takimi subtelnościami, ale jednak e, możemy sobie wybrać, tak? Tutaj mamy tło takie lekko siwe danej opinii, tutaj mamy tak, taką lekką obramóweczkę, a tutaj mamy takie lekkie e, cieniowanie, tak? A tutaj w ogóle mamy taką dużą, e, charakterystyczną czerwoną rameczkę. Więc tutaj też możemy sobie właśnie wybrać e, układzik. Tutaj mamy zamiast strzałek e, wykropkowanie. Ja wybiorę sobie powiedzmy układzik ten, więc klikam jeszcze raz tutaj przycisk wybierz i po, wy, po wybraniu właśnie wybranego układu mogę sobie jeszcze wygląd tej karuzeli, tego widgetu skonfigurować. Bardzo ciekawe opcje tutaj są, ponieważ ustawienia widgetu i tutaj mamy filtruj swoje oceny. I tutaj możemy wybrać na przykład, aby pokazywało naszym użytkownikom naszej strony czy też sklepu tylko oceny pięciogwiazdkowe, co jest bardzo ważne, tak? Wtedy ta wtyczka wyfiltruje nam na przykład negatywne komentarze, tak? Tutaj możemy wyrównać sobie do lewej strony, możemy sobie na przykład wyśrodkować dane opinie. I o, tutaj, tutaj widzisz, jak widzisz, są właśnie wyśrodkowane. Możemy też ukryć recenzję bez komentarzy, także recenzje, które zawierają tylko liczbę właśnie gwiazdek, zostaną usunięte. Możemy ukryć tekst oceny, jeśli byśmy e, chcieli. Możemy też użyć czcionki witryny, tak? Co jest bardzo ważne, wtedy będzie to fajnie wizualnie, po prostu spójne z naszą e, witryną. Tutaj, jeśli nie chcemy pokazywać zdjęć naszych recenzentów, które są pobierane właśnie z Google Moja Firma, również możemy to ukryć. Także fajne, naprawdę fajne opcje. Można sobie to spersonalizować i gdy wszystko jest gotowe, klikamy zapisz oraz pobierz kod. E, także umiejscowienie e, tych opinii na stronie internetowej jest banalnie proste, ponieważ ten widget właśnie wygenerował nam tak zwany shortcode, czyli kod, który możemy umieścić w dowolnym miejscu na naszej witrynie i w tym miejscu, w którym właśnie umieścimy ten shortcode, to te opinie nam się po prostu pokażą. I teraz właśnie pokażę na przykładzie Elementora właśnie i Gutenberga, jak to zrobić. Klikamy sobie po prostu skopiuj do schowka i wejdziemy sobie na stronę główną, tak? Klikamy strony, wszystkie strony i wstawimy sobie na stronie głównej.
Ja wstawię tę opinię właśnie tutaj w tej utworzonej nowej sekcji. Wchodzę sobie w widgety, w elementy Elementora i tutaj wpisuję właśnie shortcode. Przeciągam go na stronę internetową i tutaj właśnie kontrol V wklej właśnie ten shortcode. Tutaj jak widzisz nie wygląda to tak, jak ja sobie skonfigurowałem, ale spokojnie zaktualizujemy naszą stronę i kliknijmy sobie właśnie podgląd i zobaczymy, czy ukaże się taka właśnie karuzela, jaką sobie skonfigurowaliśmy. Tak, jak widzisz, wszystko jest bardzo fajnie. Tekst mam właśnie wyśrodkowany, tak jak sobie to ustawiłem, więc w prosty sposób sobie tutaj w Elementorze dodaliśmy te opinie. Dobrze, wyjdźmy sobie stąd i wstawimy te opinie w edytorze Gutenberg. W Gutenbergu klikamy sobie tutaj plusik, tutaj również odszukujemy shortcode, jak widzisz właśnie jest, i również tutaj wklejamy po prostu kontrol V dany widget, dany shortcode i klikamy zaktualizuj. I mam nadzieję, że materiał, który dla Ciebie przygotowałem, podobał się. Jeśli tak, daj łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. Zostań subskrybentem mojego kanału. Przypominam, w opisie tego filmu znajdziesz linki do moich autorskich kursów, między innymi do kursu WordPress. I przypominam, do wyczerpania zapasów, e, moja książka mojego autorstwa Kryzys Szansa do każdego pakietu w bonusie zupełnie za darmo. Książka wartości dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Prawie, przepraszam, prawie ponad czterysta stron e, bardzo przydatnej życiowej i biznesowej lektury. To wszystko na dzisiaj. Trzymaj się, cześć!